Witajcie! Dzisiaj coś w chińskim stylu, czyli kurczak słodko-kwaśny.
Do woka wlewam olej i podgrzewam. Musi być bardzo gorący. Kurczaka kroję na części wielkości mniej więcej 2 cm. Następnie wkładam do miseczki i mieszam z mąką ziemniaczaną tak, aby mąka całkowicie pokryła każdy kawałek mięsa. Kurczaka dzielę na dwie części. Pierwszą część tak przygotowanego kurczaka wrzucam na gorący olej. Kurczak musi swobodnie pływać. Smażę, aż kurczak nabierze złotego koloru, czyli około 1 minuty. Usmażonego wkładam na papier pergaminowy, aby odciągnąć nadmiar tłuszczu. To samo robię z drugą częścią kurczaka. Paprykę oczyszczam z gniazda nasiennego i kroję w kostkę wielkości około 1,5 cm. Cebulę i ananasa również kroję w kostkę 1,5 cm. Do woka wlewam oliwę z oliwek i dobrze rozgrzewam. Wkładam ananasa i warzywa. Dodaję cukier, ocet i ketchup. I smażę 5 minut na dużym ogniu. Następnie dodaję podsmażonego wcześniej kurczaka i smażę około 7 minut na dużym ogniu. W kubku łączę 2 łyżeczki mąki ziemniaczanej z wodą. Wlewam do kurczaka i od razu mieszam, aby nie porobiły się kluski. Smażę 1 minutę. Serwuję z ryżem po chińsku.